Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować wiatrówkę Hatsana, która pochodzi z Turcji. Wiatrówka, jak widzicie, fajnie się prezentuje. Firma Hatsan jest to firma turecka, która zajmuje się produkcją wiatrówek. Można powiedzieć, że jest specjalistą. Systemem wiatrówki jest sprężyna gazowa, która zapewnia lepszą kulturę pracy wiatrówki, długą żywotność i daje moc około 900 FPS-ów. Także można sobie tam przeliczyć, ile to jest metrów na sekundę. Kolba wykonana jest z polimeru, zakończona stopką. Posiada takie wnęki, które wspierają trzymanie wiatrówki, <clears throat> jak również bardziej łatwiej ją kontrolować, jest bardziej stabilna. Dzięki temu, że możemy sobie tutaj kciuk tutaj włożyć. Mamy wrażenie, jakbyśmy trzymali pistolet. Nawet jedną ręką można trzymać. Oczywiście, jak widzicie, wiatrówka jest łamana. I teraz Wam zaprezentuję, jak ją się łamie. O, tak wygląda. Złamana. I pokażę Wam <clears throat> miejsce ładowania, port, do którego wkłada się śrut, jest tutaj. O, nie wiem, czy go dobrze widać. Tutaj wkładamy śrut i w tym momencie śrutu Wam nie pokażę, no oczywiście to jest śrut 4,5 mm, Diabolo. Dobrze, mamy teoretycznie w tym momencie załadowaną i gdy po naładowaniu automatycznie uruchomił się nam bezpiecznik, no i on blokuje spust. No widzicie, nie mogę oddać żadnego strzału. <clears throat> Nie? No strzelaj, że... Strzelaj. No strzelaj, że... No czemu nie chcesz strzelać? No nie strzeli, bo ma właśnie ten bezpiecznik. Po wciśnięciu bezpiecznika, tak, widzicie taką czerwoną plamkę. To znaczy, że możemy strzelać. W tym momencie mamy odbezpieczony. No i co? Oddamy kontrolny strzał.
Strzał. Poszedł. Cena za tą wiatrówkę, jaką dałem, to jest niecałe 400 zł. Myślę, że za tą kwotę otrzymujemy niezły sprzęt, który będzie nam służył latami. Zabawa jest przednia, także zachęcam do kupienia tej wiatrówki. Nie będę odradzał. Tak wygląda, jeszcze raz pokażę. No i chyba na tym zakończę tą moją prezentację. Zapraszam do komentowania i subskrybowania kanału. Jeżeli chcesz się czymś podzielić, to napisz tam pod filmikiem. Będę za każdy komentarz wdzięczny. No cóż, a teraz zapraszam Was na krótkie strzelanie i polowanie na zombiaka. Trzymajcie się, hej. Zombi! A, i po zombi. <laughs> Jesteśmy w lesie i będziemy polować na zombiaka, który podobno tutaj się czai. I ta wiatrówka powinna mi w tym pomóc, żeby go ubić. Las wygląda jak z horroru. Zobaczcie, mchem porośnięte drzewa. Co tam zapindala? Sarenka. Dobra, no to szukamy dalej tego zombie. Widzicie, jaki jest ten las? Porośnięty mechem. I podobno tutaj zombiaki mają swoje legowisko. Więc będziemy szukać. Idziemy. Słyszycie? Kurde, uciekł. Idziemy dalej. Chodź tam. Chodź siłą. O, tylko jeden strzał. Jak go nie trafię dobrze w głowę, to mnie dorwie. Dobra? Coś tam jest. Nie dostałem. Chodu!